Serio, Dziarski ma rację. Wystąpimy bez ciebie. Sasza, grałeś kiedyś na syntezatorze?
Nie, nie grałem. A kupiłaś mi te pałki?
Jakie pałeczki? Masz grać palcami. Nie udawaj głupka.
Ja naprawdę nie wiedziałem. Polina, mamy jakiś gotowy szkic tekstu? Ja będę grać na perkusji. Dimon, realnie nas wkurzasz. Idź stąd. Mówiłem ci już, że pierwszego dnia naszego pojednania po walce z wilkiem pokłóciłeś się ze wszystkimi. Jeśli wybrałeś taką postawę na początku, to się z tym pogódź. Pogódź się z internatami i baw się dobrze. Masz nowych przyjaciół, pocałuj Angelę albo z kim tam chcesz. Posłuchaj mamy, poproś tatę o pomoc. Rób co chcesz, tylko pozwól nam w końcu normalnie poćwiczyć. Idź stąd, po prostu sobie stąd idź.
A tak przy okazji znokautowałem Dimę za Angelę. Nikomu innemu tak nie chciałem zrobić, tylko Dima wywołuje we mnie takie emocje. A to, że chciałeś się umawiać z luksusową laską, to było okej.
No i co z tego? Co cię to w ogóle obchodzi? Po 10 minutach rozmowy z nią po prostu uciekłem. Ja naprawdę jej nie potrzebuję. Tak samo jak związków. A to, że cię pocałowała i podrywała, miało mnie tylko wkurzyć. Chciała mnie po prostu sprowokować. No i patrz, kogo straciłem. Obudź się, Dimon.
A przy okazji powiedziała, że śmierdzisz jak śmieci.
Dima, drogi mój, Dziarski ma rację. W zeszłym roku Andrzej mnie upokarzał, a ty sam stanąłeś w mojej obronie. A potem zaczynasz się z nim przyjaźnić. Dziarski powiedział ci, że wybrałeś złych przyjaciół, ale ty to zignorowałeś.